Budowa trasy staromostowej na odcinku od Dekerta do Placu Niepodległości spowoduje zmiany w organizacji ruchu, zwłaszcza dla osób przyjeżdżających na targowisko. Na zamkniętym odcinku zostanie wyłączona z ruchu jedna z bram.
To przede wszystkim zamknięcie bram od strony ulicy Sportowej, bramy na wysok- bram na wysokości tak zwanego sektora Orzech oraz przejścia dla pieszych na wysokości sektora Orzech. Natomiast główna brama od strony ulicy Sportowej nadal będzie czynna i dostępna zarówno dla osób tutaj sprzedających, czyli dla kupców, oraz będzie też dostępne przejście piesze od strony ulicy Chełmińskiej do cmentarza.
Budowa tego odcinka trasy staromostowej poprawi estetykę miejsca. Wiele do życzenia pozostawiał teren wokół targowiska.
Będzie zdecydowanie lepiej, bo ten teren, który jest objęty budową trasy staromostowej, on budzi naprawdę wiele tutaj takich negatywnych skojarzeń, ponieważ jest to takie zbiorowe wysypisko śmieci. Tutaj jest ten teren taki nieuporządkowany.
Po zakończeniu inwestycji na odcinku liczącym czterysta osiemdziesiąt metrów od Dekerta do ulicy Gałczyńskiego powstaną nowe miejsca parkingowe.